Siema, siema. Dziś ten, dziś y, testujemy Raijin Kunaja. Y, jak, y, gdzie on jest, to zajrzyjcie do opisu, jak nie wiecie. Y, tam będzie filmik i dziś będę go testował na Magic Condorze. Przywitaj się.
Siemanko.
No i link do jego kanału będzie też tam w opisie. Y, no i y, można przetestować jakieś combo autoataków. No, bije to jak zwykła broń. O Jezu, wziąłem questa. No, jak zwykła brońka, nie bije zbyt dużo. Ale Q już jest o wiele, o wiele ciekawsze.
Chyba wszystkie bronie biją tyle samo, tylko Q bije inaczej.
Chyba ta. No, bo można się oddalić tak ostro. I można, o właśnie, rzucić po, i po chwili was teleportuje i zadaje tam z szesnastu tysięcy damage'a, więc to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę mocne. Yy, nie wiem, można tak się tepnąć od razu, nie wiem, użyć tego. O, nie ten przycisk, chciałem się na drzewo tepnąć.
A spróbuj może użyć Q i Zawardo.
Yy, dobra.
No, spodziewałem się czegoś lepszego.
No. Um, nie wiem czy... A poczekaj, daj dwadzieścia sekund. Chcę przetestować bardziej takie combo. Mm.
No dobra, weź mi tam pobij, żeby się nikomu nie nudziło podczas.
<laughs>
Ach, te emocje.
Masz moja kukło. Dobra, i już mam. Yy. Nie wiem, czy jakby... Yy, chociaż nie wiem jak... Poczekaj, oddalę się tak, oddalę, tak fest, żeby ten kunai leciał i ja mógłbym...
No, jeśli nie trafisz, to beka. Przez kolejne dwadzieścia sekund.
Dobra, poczekaj. Dobra, chyba za daleko, bo cię nie widzę. Żeby to trafiło. Bo...
No kukła jestem przecież.
Dobra, rzucam.
Co gracie?
No i w miarę kombo działa. E, dobra, to chłop, y, jakiś chłop dobija, więc cześć, cześć.
Co gracie?
<laughs> Jakiś noob.
<laughs> Noob, cześć, cześć.